Trenerze, już w sobotę mecz półfinału Centralnej Ligi Juniorów pomiędzy Górnikiem a Legią. Jakie nastroje w sztabie, w drużynie?
Cóż, bojowe i optymistyczne. Zobaczymy, czy to, na co pracowaliśmy ciężko przez cały sezon, yy, zniweczymy, bo można powiedzieć, że yy, ligę przez fazę zasadniczą wygraliśmy w cuglach, ale teraz to już nie ma znaczenia, bo dziewiętnaście punktów przewagi nad Polonią i bodajże dwadzieścia cztery nad trzecią drużyną, już, to już odchodzi zapomnieniem. My już o tym nie pamiętamy, koncentrujemy się tylko na zespole swoim oraz na naszym najbliższym rywalu yy, z Zabrza. No i cóż, jesteśmy, jesteśmy dobrej myśli, uważam, że jesteśmy dobrze przygotowani, ale wszystko zweryfikuje boisko.
Ostatnie dni upłynęły chyba pod y, takim znakiem zgrywania tych piłkarzy, którzy mają wystąpić, bo było trzech zawodników z, trenujących nawet z pierwszym zespołem, ci z rezerw, ci od pana.
Tak, dokładnie. Z tym, że założenia czy w drugim zespole, czy w, nasz, w naszej drużynie są bardzo ze sobą spójne, więc, yy, więc tak samo zawodnicy z pierwszej, z pierwszej drużyny często występowali, czy to w drugiej, w drugiej drużynie, czy zdarzało się, że grali mecze u nas, więc to nie jest aż takie, aż takie trudne, jednak to jest niezwykle istotny, istotny element, bo przede wszystkim, żebyśmy teraz zaczęli tworzyć drużynę, bo spotykają się zawodnicy na co dzień trenujący w różnych zespołach, a teraz musimy stworzyć jeden zespół, który ma wspólny cel i będzie chciał go zrealizować.
Górnik to jest taka przystawka przed y, finałem z Lechem. Wszyscy typują, że taka para ostatecznie spotka się w tych dwóch najważniejszych spotkaniach.
No tak, yy, tak to wygląda na papierze, chociaż my w ogóle nie myślimy w tym momencie o Lechu, liczy się zespół z Zabrza. Analizowaliśmy jego mecze i jest to bardzo dobra drużyna, do której podchodzimy z szacunkiem, uznaniem dla ich umiejętności, ale również pewni siebie, pewni tego, co sobą reprezentujemy. Ale to by był duży błąd, gdybyśmy myśleli już teraz o finale, że to jest jakaś przystawka. Absolutnie. To jest bardzo ważny mecz, to jest też taki dla nas mały finał. Bo teraz, jeżeli byśmy mieli możliwość zagrać yy, cztery mecze, w przypadku awansu tak się stanie, to dla nas są cztery finały.
Co wiecie o Górniku?
Yy, przede wszystkim jest to drużyna yy, bardzo dobrze organizująca się w grze defensywnej, przechodząca z trójki obrońców yy, w piątkę oraz dwóch defen- defensywnych pomocników. Yy, właśnie ciężko bardzo sforsować ich w środkowej strefie boiska, aczkolwiek mamy te, mają też yy, mankamenty, jeżeli chodzi o organizację w defensywie, które będziemy chcieli yy, uwypuklić podczas najbliższego spotkania w dniu jutrzejszym. No ale o tym to bym nie chciał mówić, jakie to są mankamenty.
Mm. Ma trener jakiegoś takiego najgroźniejszego zawodnika w zespole rywali, którego jakby, nie wiem, najbardziej się obawiacie?
Yy, Nie chciałbym operować nazwiskami, chociaż mamy dużo informacji o każdym zawodniku. Bardziej Górnik jest niebezpieczny jakby jako drużyna, jako zespół, bo to jest, yy, wydaje mi się, że jakby kilku trenerów pojechało na jakiś mecz Górnika, to każdy by mógłby innego zawodnika wyróżnić. Oczywiście są tam zawodnicy, którzy mają, że tak powiem, lepsze statystyki, lepsze liczby, ale nie ma tam jakiejś jednostki, która, która by była ponad cały zespół w jakoś wybitny sposób.
Jakiego przyjęcia spodziewacie się w Zabrzu? Bo wiadomo, że kibice Górnika są e, bardzo mocno e, ściśnieniowani na Legię.
Yy, no, dokładnie tak, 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 tak zapewne będzie. Nie wiem, jakie będzie zainteresowanie tym spotkaniem, aczkolwiek raczej miło tam nie będziemy przyjęci, aczkolwiek nie ma co się nastawiać, nastawiać negatywnie. Przychodź, jedziemy tam zrobić swoje, zagrać jak najlepszy mecz i na to się koncentrujemy. Nie myślimy o jakichś takich aspektach pozaboiskowych. Na pewno to będzie walka przez dziewięćdziesiąt minut. My będziemy chcieli odpowiedzieć przede wszystkim wysoką kulturą gry i dobrą organizacją oraz, oraz yy, jakością czysto piłkarską. Do tego, jeżeli dołożymy zaangażowanie i zrealizujemy to, co sobie wcześniej założymy, to miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Jesteśmy takiej, takiej myśli.